Siemanko, robię dogryweczkę tego, co mi zostało z karmienia. I jedziemy. Potem będą nowe filmy, które muszę nakręcić. Jeszcze nie zacząłem. No i lecimy, no.
Tutaj mamy samca Psalmopoeus, sorry, Phormictopus atrichomatus. Bierzemy sobie takiego wijącego się dziubaska i rzucamy mu elegancko. Pięknie. Tu natomiast mamy kędziorka, tego bardziej owłosionego. Bierz, jedz. No i ogólnie to przeważnie taki problem jest, z tego co widzę, wydaje mi się, że może ona za niedługo liniać. No nie bierze tak. Tu jest Davus pentaloris, jak wiecie, uważam te pająki za no dość szybkie, niebezpieczne. Tanie reakcji nie ma. Ale ładnie się na taki czerwonawy błyszczy pod oczami. Znaczy nad oczami. Szkoda, że nie zmierzyłem tej głowy, byłem pewny, że będzie chciał, niestety. Tutaj mamy bombę. Ja tak nazywam tą braszkę, to jest Brachypelma vagans, trzymaj, o, elegancko. Ogólnie ona znajduje się tutaj, bo w terrarium zdarzył się taki wypadek, że prowadnice się po prostu wyrwały. No to jest właśnie urok tanich terrariów, które miałem, nie? Jakby jestem z nich zadowolony, nie? Tylko no, z biegiem czasu się popsuło, nie? Więc tak, tu mamy kolejnego demona prędkości, jakim jest Davus pentaloris, który też nie chce pokarmu przyjmować. No co jest z tymi pająkami nie tak? Chyba nie lubię je już. Tutaj mamy Aphonopelmę seemanni. Tutaj jest powylinkowy jakiś pająk. Poszło, damy mu więcej. Trzymaj. Piękny jest, kurde. Podoba mi się bardzo. Wyciągniemy mu wylinkę. Słyszycie, jak to chrupie? Dobra, penseta do czyszczenia. Zarobisty.
Ej, bo jak teraz na to patrzę, nie? To <laughs> materiał się skończy. Wstawię jakieś gówno z mojej tej galerii, nie?
Genshina rzeczy.
Bo Genshin popularne, co?
No tak, i ładne modele są, a patrz, na przykład ta Miko jest taka blada.
I też trudniej się renderuje je, bo ja to wszystkie te animacje robię.
W sensie ręcznie?
No w sensie poklatkowo. I właśnie robię tak, że robię jedną animację, a potem właśnie wstawiam różne postacie do niej i jak widać, niekiedy nie grają z sobą. Typu, nie wiem, jakaś ręka źle pójdzie, albo źle się pod sukienkę zawinie. I ogólnie z lepszym komputerem byłoby lepiej dla mnie, nie? Bo ten render byłby inny, właśnie te płachty lepiej by latały. Jeszcze zrobiłam to w tydzień.
Gratuluję.
Tak, bo tydzień temu się dowiedziałam, że to wystartuje.
Dobra, bo ja byłem na zameczku w Raciborzu na gamingowym festiwalu. Trochę ubogo ujdzie, ale jaką minę miał gościu, kiedy podchodzę do stoiska energetyków i patrzę, nie mam tego, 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 aż w końcu mówię do gościa: dzień dobry, proszę mi zapakować wszystko. On tak na mnie patrzy i: ale jak wszystko? A ja mówię, no wszystko. <laughs> Dał mi to w kartonie. Hop, kurde, nie, nie no, było zajebiście, kurde, jak hop, jakbyście zobaczyli minę tego chłopa, to byście strzelili. W każdym razie, panie, jak to widzisz, dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie.